Dzień dobry. Dzisiaj powiem o komponowaniu ubioru z czerwoną kokardą. Chociaż może alternatywny tytuł tego filmiku powinien brzmieć Przewodnik po ubiorze dla wiktoriańskich lalek. Jednak ja postanowiłam tutaj opowiedzieć o trochę takiej stylizacji inspirowanej maksymalizmem, który jest lansowany przez dom mody Gucci pod kierunkiem Alessandra Michele. Mamy tutaj do czynienia z takim przepychem, złączeniem kolorów, faktur, wzorów, trochę mieszania stylów i taką właśnie estetykę lansuje obecnie dom mody Gucci. Także dzięki temu domowi mody mamy spopularyzowane bardzo mocno połączenie czerwieni z różem, które tutaj stanowi również punkt wyjścia w mojej stylizacji. Jest to bardzo dobre połączenie, ponieważ te dwa kolory sąsiadują ze sobą na kole barw i pięknie się uzupełniają i podbijają nawzajem. Są także dość interesujące dla oka, a więc do tej czerwonej kokardy o takim dość barokowym charakterze, wtłoczone wzory, dopasowałam jeszcze tutaj broszkę, która jest również bardzo zdobna. No i już naturalną konsekwencją było dobranie kolczyków z czerwonym wiszącym kamieniem. Mając ten akcent przy szyi, postanowiłam wybrać trochę delikatniejsze dla niego tło, a więc taką blado-różową bluzkę, która jest ażurowa, bardzo bogato zdobiona. No i co ważne, jeżeli nosimy jakieś tkaniny przezroczyste, to warto wtedy pod spód zakładać materiał, który jest jak najbardziej zbliżony do koloru naszej skóry, po to, aby pięknie wydobyć wzory pojawiające się na tej wierzchniej tkaninie, a nie przytłumić ich tym połączeniem ich z jakimś innym, zaburzającym kolorem, który by wyzierał spod spodu. Do tego jeszcze mam założoną czerwoną spódnicę, w takim pięknym kolorze, tak, z taką mocną czerwoną dominantą, oczywiście odpowiadającą tej kokardzie. Jednak pojawiają się także delikatne elementy różu, no i jest ona przetykana złotą nitką, a więc mamy tutaj cały czas ten maksymalizm. Bardzo dużo się dzieje już na samej tkaninie tej spódnicy. No i aby ten styl był nadal konsekwentny, taki dość cukierkowy, słodki, no i z przymrużeniem oka jeszcze mam tutaj założone różowe podkolanówki i buty płaskie, zakończone dużą, zdobną klamrą. Tak wygląda moja interpretacja czerwonej kokardy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.